Escobar, ja tobie bardzo dziękuję za twoją troskę odnośnie amantadyny. Faktycznie to był mój błąd. Ja uwierzyłem w to, że ona jest zajebista. Okazało się, że wcale nie jest. Ale wiele jej zawdzięczam, tylko niestety przestała działać. I już. I to jest przykre, że ona już nie działa. Tak jak wcześniej zdawało się, że działa, a teraz już nie działa. Niestety. Ale miałem mnóstwo siły dzięki amantadynie. Miałem mnóstwo siły. Energia mnie rozpierała. Dosłownie cały czas ćwiczyć, trenować. Nie było zmiłuj. A teraz nie działa. Tak jakby mój organizm się nią przesycił i już z niej nie korzysta. Niestety. Orety. Ale nie chcę zagłosować na Tuska, dlatego że nie chcę, aby... Znaczy powiem inaczej. Nie chciałbym, aby ktokolwiek zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, tak jak ludzie ginęli za Donalda. Co się stało z generałem Sławomirem Petelickim? Gdzie jest mistrzunio gromu? Nie ma. Co się stało z Andrzejem Lepperem? Co z nim? Nikt nie wie. Nikt nie wie, a Morawiecki to skończony idiota. W ogóle Kaczyński jest. Ma coś z głową albo gra idiotę. Albo naprawdę idiotą jest. Dlatego, że nie wie.
Lub też zdaje się zapomina o tym, że największy pomnik, jaki może zbudować swojemu bratu świętej pamięci, to właśnie w pamięci, a nie, że nazwisko Kaczyński kojarzy się teraz z kloaką. To jest przykre i słabe. A mógł zbudować naprawdę gigantyczny monument, nie wydając ani grosza z kieszeni podatników. I nie trzeba było organizować miesięcznic smoleńskich itp. itd. Wszystko było w głowach ludzi. I tam warto, że Lech Kaczyński, żeby był wspominany dobrze. Nie potrzeba mu budować żadnych pomników. On po prostu jest w pamięci poddanych ludzi. I tyle. Ale nie. Nie. Pan Jarosław Kaczyński niestety powierzy władzę panu Mateuszowi Morawieckiemu, który okazał się być zwykłym kłamcą, łgarzem i po prostu człowiekiem, który nie ma zielonego pojęcia o ekonomii. Jest po prostu banksterem bez wykształcenia jakiegokolwiek. Mnie zastanawia tylko jedna rzecz. Jak będą reagować ludzie, kiedy TVP stanie się telewizją publiczną, a nie TV PiS. Po prostu.
Co z tego wyniknie? Nie mam pojęcia. A wy wiecie? Napiszcie w komentarzach. Zapraszam, polecam. Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i bye. Papa. Shalom.